Czerw-, czerwcowa, czerwcowa pogoda. <laughs> Stoję pod dachem. Dzień dobry widzowie. siódmego czerwca. Skrót sobotnich łowów. Zapraszam do oglądania. Nie będę wam, was dzisiaj zanudzał. Dopiero wyszedłem z domu. Pogoda nie najlepsza. Jest godzina w pół do siódmej i zaczyna padać deszcz. Nie wiem, czy z pół godziny pojeżdżę. Tu mamy dziesięć metrów dalej dosłownie. Te sakwy się chyba szybko zapełnią. Widzicie, jak ciemno jest jeszcze? Och. Co tu mamy w taszce? Fajna taszka, ale dziurawa. A tam kolejna bateria. Zobaczcie. Tu, gdzie znalazłem na nocnych łowach, pamiętacie? Sześć, osiemnaście tych butelek. Dzisiaj leżą cztery. Ale same butelki. Same butelki teraz. W koszu to, w koszu to samo, zobaczcie. Nie wiem, co ja z tym zrobię. Tu mamy kolejne, zobaczcie. Trzy sztuki. Dojeżdżam do sklepu, moi drodzy. Zobaczcie, co tu za znalezisko jeszcze przed sklepikiem. Jedna i druga. A ja jestem totalnie w, na, tymi butelkami. Te, te dwie sakwy, plecak, wszystko, wszystko pełne normalnie. Zrzucę to i chyba po południu sobie znowu wyjadę. Bo zobaczcie, jaka pogoda jest. Zobaczcie. Taka mrzawka jest. Zobaczę, ile za to dostanę teraz. Fu, lecimy. Tak wygląda taszka z Ikei znowu, zobaczcie. Pada tam do środka. Fu.
I tak, moi drodzy, jeden dziewięćdziesiąt i jeden trzydzieści sześć. Razem było dwadzieścia dwie, dwadzieścia dwie butelki po osiem i sześć po dwadzieścia pięć. A to mi zostało, muszę to oddać gdzie indziej. Zobaczcie. I chyba po południu się jeszcze raz wybiorę, bo w tej po-, przy tej pogodzie nie będę jeździł. Chyba że będę miał po drodze jakiś fajny strzał, pojadę do kolejnego tego skupu tam. Dzisiaj z kosza, proszę Państwa, trzy takie. Jedna aluminiowa. Jeszcze tam sobie poszukamy. Zobaczcie. Jedna piętnastka. A co tam jeszcze jest? To wszystko? Nie, jeszcze jedna piętnastka. Zobaczcie. Wszystkie jeszcze niedopite. Bierzemy i lecimy. Tu mamy siedemdziesiąt pięć euro pięć, nie? Z tego kosza dzisiaj. Wyszedłem, moi drodzy, jeszcze raz, wiecie? Się trochę rozpogodziło. I teraz pośmigam trochę. Bo mi to, to ta impreza nie, ta, ta impreza tam, ten festiwal nie daje mi spokoju. Lecimy tam. Dzisiaj znowu to samo, moi drodzy. Zobaczcie. Dwie puchy już tu znalazłem. O. No tutaj idą goście. Tak to tutaj leci. A kurczę, co chwilę muszę z rowe-, z rowera schodzić. Tutaj. Tak to tu wygląda. Jedziemy tam pod scenę teraz. Parę puszek już znalazłem. Wiecie co? Nawet butelek już nie zbieram, bo tu jest tyle tego, że się w pale nie mieści. Normalnie nie mieści mi się to, a puszkozbieraczy tu jest w cholerę. Normalnie tam leżały pięć, tam leżało sześć, tam leżało dziesięć. W ogóle to po to się nie schylam już. Coś niesamowitego tutaj jest. Nie dostanę się do tej sceny, tam jest. Zobaczcie, widzowie, jestem znowu w tych krzakach tutaj, w których byłem w poniedziałek, nie? Zobaczcie. Te sakwy już są totalnie nabite. Tu już zbieram do taszki z Ikei. A plecak jest też nabity butelkami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tam jedną puchę już widziałem. Zobaczcie. Tu jest w krzaczorach.
Sobie wezmę. Tu jakieś butle po winie. To chyba wszystko. No a już tu nic nie widzę. Jedna puszka tylko dzisiaj. A i to dobre, nie? Dobra. Lecimy. Jeszcze tam są dwa kosze. Tam i tam. I lecę do skupu. I niedaleko automatu jeszcze takie fanciory wpadają. Zobaczcie. Fuh. Ja już jestem prawie przy, przy automacie. Tu jeszcze mamy dwa jacki. I oczywiście niedopite, nie? Jak żeby inaczej. Dobra, lecimy. Jestem tutaj. Na tym dużym placu. Sparkasse. Tak wygląda taszka. Widzowie. Sakwy puste. Znaczy ta, tam jest jedna za piętnaście. Tam jest osiem butelek, których nie mogę tutaj oddać. Muszę je gdzie indziej zawieźć. Widzicie? osiem butelek zostanie. Nie osiem, sześć, przepraszam. Ale plecak jest jeszcze pełen butelek. Lecimy. Podsumowanie, drodzy widzowie. Siódmego było szesnaście, szesnaście pojemników po dwadzieścia pięć, cztery po piętnaście i dwadzieścia po osiem. sześć dwadzieścia. Za pół godziny jazdy. Rankiem, dzisiaj wcześnie rano też byłem pół godziny w trasie. Było trzy dwadzieścia sześć, czyli jest razem dziewięć czterdzieści sześć na dzisiaj. Tam mam trochę aluminium. Tam mam jeszcze sześć butelek do oddania. Tam jedną piętnastkę do oddania. Ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Życzę miłego weekendu, słonecznego przede wszystkim i owocnych zbiorów i demontaży. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Aha, widzowie, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że w następnym tygodniu, gdzieś tak we wtorek albo w środę, zrobię taki ekstra odcinek ze zbierania puszek na lotnisku w Düsseldorfie. Kto jest za, zainteresowany, zap-, zapraszam do odcinka. Jeszcze dosłownie pięćdziesiąt metrów od mojego domu, widzowie, odbywa się dzisiaj mecz, e, Amer-, American Football na takim boisku tu dużym. Już tu znalazłem znowu dwie butle. Nie wiem, jak tam więcej znajdę, to podjadę może pod Netto, do Netto i oddam to jeszcze. Może będzie ponad dychę dzisiaj. Zobaczymy. A tam jest to boisko, po prawej stronie grają. A to chyba jest rugby. To chyba jest rugby.
No. I w neciaku oddamy sobie jeszcze to, co znalazłem. Tam kolejka. Ale zaraz zadziałamy. A nie bierze. Nie bierze tego. Ale te bierze. Te bierze. Te bierze. Widzowie. Tamte będę musiał niestety gdzie indziej oddać. Co tam mamy jeszcze? O, tu mamy jeszcze jedną. Ta? Nie, te nie idą. Dobra, mamy jeszcze... Mamy jeszcze euro siedem do tego dochodzi, czyli jest ponad dziesięć euro, nie? Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie na tą pogodę. O! A tu